Tytuł Dlaczego Felipeza używał gamemoda na odcinku? Bo trzeba to sprostować, widzowie, bo później będziecie pisać, że ktoś ma gamemoda na anarchii, a no wiecie, niezbyt dobrze to wygląda. Więc Felipeza nie gra na anarchii i po prostu, żeby dograć sobie ten moment, nagrał go na singlu. Zapomniał po prostu wyłączyć Creative'a i wrzucił to do odcinka. Jak widzicie, to już jest zblurowane. Strzelam, że po prostu odbudował sobie ten teren z wyspy Petera, bo tak to wygląda. I jak mogę wam nawet potwierdzić, że nie jest to anarchia, bo jest to...
Księgi są
On tu mówi, że księgi już nie ma i że on ma jedyną księgę właśnie, którą tutaj pokazuje sobie w tym ekwipunku, nie? Ale jak widzicie, on na nią próbuje nie najeżdżać specjalnie, bo robił to na singlu i na singlu pewnie nie da się zrobić tej księgi, żeby wyglądała tak jak na serwerze.
zawsze bezpiecznie.
A więc jak wejdziemy sobie na tą prędkość,
Księgi są zawsze.
to jak widać ta <laughs> księga to jest po prostu enchantowana książka Protection 3. Więc no tyle no. Felipeza nie używał gamemoda na anarchii, używał gamemoda na survivalu. Poza anarchią.